No dobra, mamy tego plama, mamy bielika, chcemy stworzyć jakiś system sztucznej inteligencji w oparciu o któryś z tych modeli, ale czy tak naprawdę wiemy, w jaki sposób zarządzić ryzykiem związanym z systemami sztucznej inteligencji? Cóż, bazując na moich doświadczeniach, wychodzi na to, że chyba niekoniecznie, chyba wszyscy tak naprawdę dopiero uczymy się, w jaki sposób zarządzać tymi ryzykami. W związku z tym jednym z takich trudniejszych wyzwań, które będziemy mieli, jeżeli chcemy się zdecydować na tworzenie takich projektów AI-owych, to jest właśnie identyfikacja ryzyk. Dopiero po tym, jak zidentyfikujemy te ryzyka, na które narażone są te nasze systemy albo nasze modele, które wykorzystujemy do tworzenia tego typu systemów, to dopiero wtedy będziemy w stanie tak naprawdę w odpowiedni sposób tymi ryzykami zarządzić. W związku z tym na pierwszym etapie powinniśmy dobrze przeanalizować to, co mamy w naszej organizacji w kontekście systemu zarządzania ryzykiem, właśnie pod kątem identyfikacji. Powiedziałbym, że takim typowym podejściem jest tworzenie pewnych takich matryc, takich opisów po prostu ryzyk, które występują w organizacji, oczywiście niekiedy z podziałem na konkretne obszary. Na przykład mamy ryzyka operacyjne, w ramach których mówimy o ryzykach związanych na przykład z obszarem bezpieczeństwa czy z szeroko rozumianym obszarem ICT. Są oczywiście inne też typy ryzyk, które bierzemy pod uwagę i które wyodrębniamy sobie na przykład w kontekście ryzyka kredytowego, ale nie o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. Więc jedno z podejść, które pozwala nam na w jakiś sposób uwzględnienie tej specyfiki systemu sztucznej inteligencji, to jest po prostu znalezienie tych miejsc, czyli tych ryzyk, które my już sobie poidentyfikowaliśmy, które mamy w tych naszych matrycach i przypisanie tak naprawdę tej specyfiki systemu sztucznej inteligencji pod te konkretne ryzyka. No to by powodowało, że zasadniczo nie musimy, czy teoretycznie nie musimy rozszerzać na przykład naszej matrycy. Drugie podejście mówi o tym, że jednak robimy odrębny, że tak powiem, rodzaj tych ryzyk związanych z systemami sztucznej inteligencji, wyodrębniamy to do jakiejś odrębnej kategorii. To może mieć znaczenie w sytuacji, w której mamy dość dużo systemów albo planujemy mieć dość dużo systemów sztucznej inteligencji, jest dużo przetwarzania danych wszelakiej maści, albo na przykład wykorzystujemy generatywną sztuczną inteligencję. No bo przykładowo, jeżeli spojrzymy na AI Risk Management Framework, no to tam mamy też wyodrębniony profil dla generatywnej sztucznej inteligencji, gdzie mówimy o tych ryzykach konfabulacji czy tam halucynacji, o możliwości wygenerowania jakiegoś niechcianego, wręcz no, takiego niebezpiecznego kontentu, wpływ środowiskowy, no, kwestie związane z prywatnością danych, to jest, powiedziałbym, dość standardowe, czy kwestie związane na przykład z szeroko rozumianym biasem, ale też na przykład konfiguracją systemów czy konfiguracją rozwiązań pod kątem tych interakcji pomiędzy człowiekiem a systemami sztucznej inteligencji. No więc tutaj, że tak powiem, możemy sobie wyodrębnić taką odrębną kategorię, możemy do tego podpiąć oczywiście określone procesy, no ale to może mieć uzasadnienie tylko wtedy, kiedy rzeczywiście możemy powiedzieć, że jesteśmy naprawdę AI-driven i musimy po prostu bardzo poważnie zarządzać tymi ryzykami. Trzecia opcja to jest taka, że po prostu dopisujemy do tych zidentyfikowanych u nas obszarów, do tej naszej mapy ryzyk, te ryzyka, które wyodrębniają się w sposób taki dosyć widoczny spośród tych pozostałych ryzyk. To oczywiście nie znaczy, że w ramach na przykład ryzyka operacyjnego, ryzyk w zakresie bezpieczeństwa czy w zakresie jakby szeroko rozumianego IT, my nie będziemy brali tego pod uwagę w tych systemach. Oczywiście będziemy brali, ale jednocześnie uwzględniamy te ryzyka, które są bardzo specyficzne w kontekście tych systemów, na przykład wspomniany przeze mnie bias, czy kwestie związane z szeroko rozumianym fairnessem oraz sprawiedliwością. To tyle na dzisiaj w tym krótkim materiale. W kolejnym pewnie wrócimy do tematu, czy przejdziemy w zasadzie do tematu, jak lepiej zarządzać tym ryzykiem sztucznej inteligencji. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Jeżeli materiał się Wam rzeczywiście podobał, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, cześć!